Macie? Czekaj, bo ja tutaj gdzieś miałem alerty jakieś, ale ja bym coś zobaczył tylko. Wzmocnienia za punkty, alerty. O, czat mi się wyłączył. Edytuj alerty. Co to jest? Punkty kanału. Ej, tutaj są włączone jakieś alerty, tylko ja nie wiem, poczekaj, tu jest jakiś nogi. Co to jest? Da się to jakoś puścić, żebym ja czy... Obraz i dźwięk. Czekaj, jak to jest?
Jak on nóg nie ma! Jak on nóg nie ma!
O, taki był alert kiedyś za punkty dodany. To ciekawie widzę, tu się bawiliśmy kiedyś na streamie. Zobaczmy jeszcze drugie coś. Co to było? Co to jest?
X P P.
Ple.
O nie, pleku. Co to jest?
Chyba ty jesteś prorosyjski.
O Boże.
Dobra, nie bluźnij, okej? To...
Co to jest?
Dziadek, co ty robisz?
Takie alerty kiedyś były. Dziwne. Uruchomiłbym je na streamie dla beki, ale nie umiem tego włączyć. Nawet nie będę kłamał. Nie mam pojęcia, jak to się robi. Zarządzanie wzmocnieniami. Mm. Ty, czy ja wam teraz włączyłem nogi? Weźcie, naciśnijcie F pięć i zobaczcie, czy macie nogi do wyboru. No w Fałdacoinach, czy macie nogi do wyboru. Aha, jest. Okej. Są nogi. Nie wiem, bo się chciałem spytać. Tylko, co nie? Bo ja nawet nie wiedziałem. A, już rozumiem. Dobra, poczekaj. Niedostępna nagroda pisze? Pisze, że już wyprzedane są nogi, tak? Nogi są wyprzedane na tym streamie? Już nie ma w jakim sensie? Czyli były nogi, nie ma nóg, tak?
Ty jesteś powiązany z Putinem.
Siemano.
Siema. Yy, nie wiem, jak to działa. Wstrzymano zarz- zarządzanie. Ja nie wiem, jak to się odwstrzymuje. Nie mam pojęcia. Chciałem coś przetestować, ale... Bo chciałem zobaczyć, czy będę mógł... Wiesz. Ty, a teraz? Dalej, dalej jest niedostępne. Wstrzymano odebranie nagrody tego typu nie, obecnie nie są dostępne dla widzów. A ja nie wiem, zarządzaj wnioskami lub wznów ich przyjmowanie. Trzymaj. Aha! Ty, a teraz... Ale wy tego nie słyszycie, tak? Ty tego nie słyszycie. Wy tego nie słyszycie, tak?
Jak on nóg nie ma! Jak on nóg nie ma! Jak on nóg nie ma!
Ale ja tego nie słyszę.
Jak on nóg nie ma!
Dobra, przestańcie, chciałem tylko na chwilę.
Jak on nóg nie ma! Jak on nóg nie ma!
Już, już nie róbcie, bo marnujecie punkty.
Jak on nóg nie ma! Jak on nóg nie ma!
Daj k***a dzieciom zabawkę, to k***a, nic nie można sprawdzić.
Jak on nóg nie ma? Jak on nóg nie ma? Jak on nóg nie ma? Jak on nóg nie ma?
Jak tu limit jakiś ustawić? Nie wiem, jak to wyłączyć teraz. Kur...
Jak on nóg nie ma?
ja to włączyłem.
Jak on nóg nie ma? Jak on nóg nie ma?
Nie wiem, jak to wyłączyć.
Jak on nóg nie ma?
Jak wyłączyć to?
Jak on nóg nie ma?
Jak wyłączyć te alerty p***ne z powrotem?
Jak on nóg...
Ja mam trzysta tysięcy.
Jak on nóg nie ma? Jak on nóg nie ma? Jak on nóg nie ma?
Dość.
Jak on...
Dość. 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 Dobra, oddałem wam środki i wstrzymałem odbieranie nóg. Czemu leci mi cały czas, jak on nóg nie ma? Dobra, ch... nie wiem, cały czas mi leci, jak on nóg nie ma. Ja nie wiem, co się dzieje, przysięgam. Słyszycie to, czy nie? Cały czas słyszę, że jak on nóg nie ma, jak on nóg nie ma. Gdzie to k***a gra? <laughs> Ja autentycznie nie wiem, co się dzieje. Ej, wy tego nie słyszycie, a ja słyszę. Dlaczego? Autentycznie usunąłem z... Czekaj, resetuję przeglądarkę, bo ja nie wiem, co się tu... Stary. Autentycznie. Ej, dalej to słyszę. Ej, co jest, chłopie? Czy ja sobie alerty? Nie, no nie gadaj, że ja sobie alerty ze streama całkowicie przez pomyłkę. I teraz cały czas nogi mi lecą. Ej, weź ktoś, a puść alert jakiś moderator za suby, czy poleci. Weź ktoś puść alert za suba, czy będę słyszał, czy poleci na streamie.
Ty jesteś powiązany z Putinem.
O, dobra.
Poruszyłeś mnie tą przemową, niech żyje K R L Plend Salute.
Dobra, jest jednak okej. Ej, powiedzcie mi, dlaczego słyszę cały czas, jak on nóg nie ma. Cały czas mi to leci. Cały czas słyszę, jak on nóg nie ma, jak on nóg nie ma. Cały czas. Ale, ale autentycznie. Nie, no nie wiem, gdzie mi ta gra? Gdzie to ta gra? Przecież mam to wszystko wyłączone. Dobra, już się uspokoiło, okej. Jest w porządku.
Jeśli chcesz więcej klipów z Kałachem, zostaw lajka i suba. Odwiedź też inne kanały z wycinkami ze streamów Kałacha.